Cześć, witajcie, a dzisiaj zapraszam Was do materiału o smartwatchu, którym moim zdaniem wciąż warto się zainteresować, jako z pewnością alternatywa dla wielu nowych, powiedzmy, smartwatchy albo ala takich smartwatchy, które możemy kupić za powiedzmy pięćset, sześćset czy nawet siedemset złotych. Tak więc wydaje mi się, że akurat materiał będzie ciekawy, no i być może też tutaj się troszeczkę tym właśnie zegarkiem zainteresujecie. No i na początku, aby nie było żadnych tajemnic, jest to Samsung Galaxy Watch cztery, w moim przypadku Classic. Właściwie na ten moment jesteśmy w stanie kupić obie wersje, czyli Classic i zwykłą, bo takie dwie powiedzmy istnieją. Jeszcze oczywiście są wersje powiedzmy z L T E i bez L T E. I akurat mam wersję bez, właściwie z tego nie korzystam, jeżeli chodzi na przykład o eSIM i tak dalej, natomiast już to pomińmy. Niemniej jednak, no większość z Was pewnie powie, że w porządku, zegarek no nie najnowszy, bo właściwie z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, tak więc no już powiedzmy dwa lata ma tutaj powiedzmy tej swojej obecności na rynku. Niemniej jednak, no poza tym powiem Wam szczerze, że moim zdaniem wciąż jest to świetne, świetne rozwiązanie dla osób, które po prostu chcą kupić pełnoprawnego, tutaj to zaznaczę, chcę właściwie zaznaczyć wyraźnie, pełnoprawnego smartwatcha, bo przede wszystkim e, oczywiście mam tutaj wiele funkcji typowo samsungowych, ale oczywiście też mamy tutaj system Wear O S od Google, tak więc e, chociażby takie rzeczy jak sklep Google Play, czy właściwie aplikacje typowo googlowskie tutaj oczywiście działają, w tym na przykład także płatności i tak dalej. Tak więc nie są to zegarki na przykład typu nawet te droższe, chociażby od Huawei czy od innych firm, które generalnie, ok, naprawdę mają wiele funkcji, natomiast no ciężko też je nazwać w większości przypadków takimi typowymi smartwatchami, no bo na przykład brakuje tam właśnie jakiegoś takiego typowego, bardzo powiedzmy, no oferującego wiele, że tak powiem, aplikacji, programów, sklepu, czyli na przykład właśnie coś takiego, chodzi mi o coś takiego jak Google Play i tak dalej. No i na przykład płatności, no bo akurat jeżeli chodzi o Huawei'a i to nie jest tak, że ja się na te zegarki wyzłośliwiam, absolutnie nie, bo moim zdaniem rzeczywiście niektóre modele są po prostu świetne, ale z drugiej strony tamte smartwatche nazywają się smartwatchami generalnie, Huawei powiedzmy takie nazywa, natomiast no jeżeli chodzi o, tą, o ten pełen zakres funkcji, no tam niestety nie zawsze to po prostu wygląda tak kolorowo. Natomiast tu, tutaj jeżeli chodzi o ten zegarek, oczywiście on ma też swoje wady. Przede wszystkim no może na początku taką wadą jest z pewnością to, że on już właściwie dwa lata powiedzmy na rynku jest, tak więc nie jest to jakieś świeże urządzenie. Natomiast jesteśmy go w stanie kupić za jakieś sześćset sześćset pięćdziesiąt złotych i mówię tutaj o urządzeniu oczywiście nowym, nie jakimś używanym powiedzmy już z skatowaną baterią i tak dalej, bo ta rzeczywiście tutaj może jakichś takich najwyższych lotów, nawet jeżeli chodzi o nowy model, nie jest. Niemniej jednak rzeczywiście zegarek uważam, że w stosunku do tego właściwie Ile kosztuje na ten moment i co może nam zaoferować. Tutaj rzeczywiście, powiedzmy, ten, to połączenie jest naprawdę tutaj świetne, moim zdaniem oczywiście. Natomiast teraz właściwie przechodząc do szczegółów, co dzięki temu zegarkowi będziemy mogli mieć, jakie on ma rzeczywiście te funkcje i dlaczego moim zdaniem jest faktycznie mimo wszystko wciąż warty uwagi. Przede wszystkim ten zegarek wciąż działa naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Ja akurat swoją wersję mam praktycznie dwa lata, kupiłem ją niedługo po premierze, jeszcze za dużo więcej niż kosztuje teraz, właściwie dwa razy więcej. Natomiast szczerze powiedziawszy, na ten moment wszystkie funkcje, które działały wcześniej, działają do tej pory. No i oczywiście pojawiły się nowe wraz z aktualizacjami tego takiego ala Samsungowego Wear O S-a. I rzeczywiście te, te, te funkcje, które są na przykład teraz w najnowszym Watchu sześć, czy jeszcze pięć Pro, też oczywiście jeżeli chodzi o Galaxy Watcha, no to te opcje właściwie tutaj są. Tutaj na dobrą sprawę nie mogę powiedzieć, żeby ten zegarek był jakoś wykastrowany. No jedynie tamte zegarki różnią się tym, że wydajność mają trochę lepszą. Natomiast no, w przypadku zegarka, umówmy się, no przecież nie będziemy na nim grali i tak dalej, choć jest taka możliwość, tak więc tutaj wielkiej wydajności pewnie nie potrzebujemy. Z drugiej strony ten zegarek naprawdę bardzo, bardzo mocno ratuje to, że mamy tutaj właśnie usługi Google i generalnie no sam system Wear O S. Tak więc mamy system, mamy właściwie sklep Google Play, z którego możemy sobie instalować właściwie wszystkie aplikacje typowo googlowskie, właściwie z Google'a, jeśli chodzi o wersje zegarkowe oraz oczywiście od deweloperów innych niż Google, które, które są po prostu do, do pobrania, jeżeli chodzi o sklep Google Play. No i powiem Wam tak szczerze, że tych aplikacji jest multum. Nawet jeżeli chodzi o te zwykłe googlowskie, no to ten zegarek ma takie aplikacje, możliwość właściwie instalowania takich aplikacji, no na, na których właściwie na innych zegarkach od innych producentów no nie moglibyśmy zainstalować. Oczywiście mówię o zegarkach, które Wear O S-a nie mają, no to czyli w sumie, no krótko mówiąc Huawei, bo on akurat czegoś takiego nie ma, no i bardzo, bardzo szkoda, bo przede wszystkim możemy na tym zegarku mieć Google Mapsy. Oczywiście jeżeli korzystacie ze Spotify albo na przykład z, z YouTube Music, możemy te aplikacje mieć wbudowane, no i po prostu nawet sobie słuchać muzyki offline'owej, jeśli chodzi o ten zegarek, i do tego zegarka podłączyć słuchawki. Taka opcja jest. Kolejna sprawa, oczywiście możemy tym zegarkiem płacić, no to to właściwie wiadoma sprawa, jeżeli oczywiście mamy Google Play, Pay, no to wiadomo, że ten zegarek będzie oczywiście mógł to robić i tutaj działa to bez zarzutu. Oczywiście moim zdaniem jest to trochę dziwne, jeżeli chodzi o płacenie zegarkiem, natomiast jest taka możliwość. No i z kolejnych spraw, przede wszystkim to, co mi się bardzo podoba, możemy wgrać tutaj do dwustu zdjęć z naszego telefonu i po prostu te zdjęcia na zegarku oglądać. Mamy oczywiście na przykład aplikację googlowską Google Keep, tak więc tam możemy sobie na przykład tworzyć jakieś notatki na naszym telefonie chociażby, no i synchronizować je z naszym zegarkiem. Tak więc w formie nawet jakiejś takiej ściągi albo jakiejś takiej ewentualnej podpowiedzi na zegarku możemy naprawdę wiele tekstu po prostu sobie otworzyć od tak, powiedzmy w takim dużo bardziej dyskretniejszym wydaniu niż sięgając na przykład po telefon. Tak więc no tutaj szczerze powiedziawszy, no naprawdę tych możliwości jest sporo. Zresztą widzicie na przebitkach, bo postaram się Wam pokazać no, większość tych rzeczy, które przede wszystkim można dzięki temu zegarkowi zrobić. No i oczywiście To jest właściwie no już chyba taki standard, czyli przede wszystkim zegarek oczywiście ma bardzo, bardzo precyzyjne sensory, sensory typu mierzenie parametrów naszych zdrowotnych, na przykład tętno, saturacja. Mamy tutaj oczywiście poza, wiadomo, monitoringiem jakości naszego snu, mamy także powiedzmy ala takie E K G, tyle że powiedzmy te tutaj wyniki są bardzo takie powiedzmy no nie tyle jakieś takie profesjonalne, a wręcz właściwie raczej tylko jakieś takie poglądowe. Natomiast można się w jakiś sposób, jeśli chodzi o to, pewnie posiłkować. No i z drugiej strony mamy nawet opcję ciśnieniomierza i to jest również powiedzmy na zasadzie takiej, że znów jest to wynik poglądowy, niemniej jednak no lepsze to już nic niż właściwie nic, no bo jednak jest to certyfikowane, tak więc no na pewno jakąś wiarygodność to ma. Oczywiście to nie jest właściwie tak, jak to jest w niektórych chińskich tam zegarkach za dwieście trzysta złotych, gdzie ponoć mamy ciśnieniomierz, a on właściwie za każdym razem wskazuje, wskazuje te same wartości, tak więc tutaj akurat w ten sposób to nie wygląda. Natomiast moim zdaniem, szczerze powiedziawszy, za te sześćset, być może nawet już się pojawią niedługo jakieś promocje złotych, no to ten zegarek właściwie dzięki temu, że ma usługi Google i oczywiście wciąż działa świetnie, bo jednak tej wydajności mu moim zdaniem w roku nawet dwa tysiące dwudziestym drugim nie brakuje, no jest świetną propozycją dla osób, które potrzebują coś więcej niż zwykły smartwatch, który pokazuje na przykład tylko powiadomienie i można przez niego ewentualnie rozmawiać, no i rzecz jasna, wiadomo, zobaczyć sobie godzinę i tak dalej. No tutaj poza właściwie tym mamy przede wszystkim mapy, możemy ten zegarek potraktować sobie jako nawigację. Mamy aplikację z Google Play, tak więc możemy sobie tutaj naprawdę urozmaicić nasze menu, nasz interfejs tego zegarka o różnego rodzaju ciekawe i rzeczywiście powiedzmy nieraz przydatne programy. Mamy możliwość właśnie podglądania sobie zdjęć na tym zegarku, mamy możliwość podglądania notatek, sterowania muzyką już typowo przez dedykowaną aplikację Spotify'a czy YouTube Music. Mamy oczywiście opcję płatności. Ja powiem Wam szczerze, że ciężko będzie mi chyba na ten moment znaleźć zegarek za te sześćset złotych, który to wszystko by po prostu miał. Raczej właściwie posiadanie tych wszystkich opcji, które ma ten zegarek, to jest domena gdzieś tam urządzeń za tysiąc pięćset do dwóch tysięcy złotych. Natomiast no tutaj właściwie za sześć stówek mamy to wszystko. Oczywiście możemy sobie wybrać, czy ten zegarek ma być większy, czy mniejszy, bo są dwie wersje, czterdzieści jeden milimetrów zdaje się i dokładnie czterdzieści sześć milimetrów, ja akurat mam tą większą. Tak więc tutaj wiadomo, potrzebujemy albo mniejszej, albo większej wersji. Niemniej jednak no, w tej cenie uważam, że naprawdę jest to świetny model i jest to świetne rozwiązanie dla osób, które za po prostu stosunkowo niewielkie pieniądze no, chcą po prostu otrzymać to, co po prostu też Google i w ogóle system Wear O S może nam zaoferować najlepszego. Moim zdaniem świetny wybór, no i przede wszystkim no, świetna i bardzo, bardzo mocna konkurencja dla zegarków, które są powiedzmy nowe, które wyszły niedawno, ale na przykład nie mają Wear O S-a albo po prostu są bardzo okrojone z funkcji, raczej to są takie smart opaski, smart bandy właściwie w przebraniu smartwatcha. No a tutaj rzeczywiście mamy takiego smartwatcha z krwi i kości ze wszystkimi praktycznie możliwymi funkcjami, no na dobrą sprawę chyba ze wszystkimi, bo ja nie wiem, czego temu zegarkowi jeszcze brakuje. No mamy tutaj też oczywiście już tą A I najnowszą, możemy sobie tutaj uruchomić Google Asystanta, tak więc tutaj jeżeli chodzi o to, również asystent głosowy nawet jest, jeśli chodzi o zegarek, tak więc no właściwie jest wszystko. Tak więc szczerze powiedziawszy, to nie jest tak, że ten zegarek wychwalam, bo po prostu jakoś tak mi się ubzdurało, tylko po prostu rzeczywiście on jest na ten moment moim zdaniem po prostu świetną opcją, jeżeli chodzi o pełnoprawny, dość tani zegarek, no bo kosztuje do sześciuset złotych, a rzeczywiście ten opcji tutaj po prostu jest multum. No i właściwie tym materiałem chciałem Wam po prostu tylko przedstawić, że jest naprawdę świetna alternatywa jeszcze na rynku, którą możecie sobie kupić jako nową, e, dzięki której no rzeczywiście pewnie będziecie mieli o wiele więcej funkcji w tej samej albo nawet niższej cenie niż na przykład u konkurencji, gdzie chociażby te opcje są po prostu siłą rzeczy okrojone. Tak więc tyle, jeżeli chodzi o ten zegarek. No tutaj co do minusów, żeby nie było oczywiście tak kolorowo, jedynie czepiłbym się baterii. No maksymalnie dwa dni, nawet przy intensywnym użytkowaniu to jest półtora dnia. Tak więc zegarek generalnie powiedzmy co, e, może nie codziennie, ale co półtora dnia no trzeba będzie podładować. Na szczęście podładowanie nawet od zera do setki zajmuje mniej więcej godzinkę, jeżeli oczywiście korzystamy z oryginalnej ładowarki, tak więc tutaj raczej większego problemu nie ma, natomiast na to zwracam uwagę. No niemniej jednak, no rzeczywiście te wszystkie funkcje po prostu e, naprawdę, no mimo wszystko są po prostu bateriożerne, tak więc no siłą rzeczy ta bateria nie trzyma długo. Niemniej jednak, no porównując do Apple Watcha, który kosztuje trzy cztery razy więcej, jeżeli chodzi o te wersje, które są dostępne, tam ta bateria z tego co wiem i z tego co patrzyłem trzyma jeszcze krócej, tak więc no nie traktuję tego jako jakąś dużą wadę, ale mimo wszystko też wiem, że o tym warto wspomnieć, bo dla niektórych może być to po prostu czymś, co no będzie uciążliwe. No po prostu o tym mówię, tak to wygląda. Natomiast poza tym, moim zdaniem, no same plusy, no i szczególnie właśnie ta cena. Tak więc tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, oczywiście zostawcie pod tym filmem łapkę w górę, subskrybujcie, aby być na bieżąco. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało piszcie w komentarzu. No i do zobaczenia, usłyszenia w kolejnych materiałach.